But z bawolej skóry. Żołnierz, którego niczego się nie boi, o nic się też nie troszczy. Jeden taki został właśnie zwolniony ze służby, a że nie nauczył się żadnego zawodu i nie mógł sam na chleb zarobić, wędrował po świecie, prosząc dobrych ludzi o jałmużnę. Na grzbiecie miał stary płaszcz przeciwdeszczowy, a została mu też para długich butów z bawolej skóry. Pewnego dnia szedł, nie patrząc drogi czy też ścieżki, na przełaj przez pole, aż dotarł do lasu. Nie wiedział, gdzie się znajduje, ale na zwalonym pniu ujrzał siedzącego człowieka dostatnio odzianego, w zielonym myśliwskim stroju. Żołnierz podał nieznajomemu rękę i usiadł obok niego na trawie, wyciągnąwszy nogi. Widzę, że masz piękne buty, do połysku wyglansowane, rzekł do myśliwego. Gdybyś jednak musiał włóczyć się tak jak ja, nie na długo by ci wystarczyły. Przyjrzyj się moim. Są z bawolej skóry i bardzo już wysłużone, ale można w nich przejść przez ogień i wodę. Po chwili żołnierz podniósł się, mówiąc: Nie mogę tu już dłużej siedzieć. Głód mi spokoju nie daje, a twoja droga, przyjacielu, po cybucie, dokąd prowadzi? Sam tego nie wiem, odrzekł myśliwy. Bowiem zabłądziłem w lesie. A więc los twój podobny do mojego. To się dobrze składa. W takim razie trzymajmy się razem i razem szukajmy drogi. Myśliwy uśmiechnął się pod wąsem i obaj ruszyli przed siebie. Szli i szli, aż noc zapadła. Nie wyjdziemy dziś z tego lasu, rzekł żołnierz. Ale widzę z daleka migoczące światełko. Może dadzą nam tam coś do zjedzenia. Trafili wreszcie do kamiennego domku. Zapukali do drzwi, otworzyła im stara kobiecina. Szukamy noclegu, powiedział żołnierz. I czegoś do zapełnienia żołądka, bo mój przynajmniej jest pusty jak stary tornister. Tutaj zostać nie możecie, odrzekła staruszka. W tym domu mieszkają rozbójnicy i postąpicie najrozsądniej, jeśli stąd znikniecie, zanim oni wrócą. Bo gdyby was tutaj zastali, bylibyście zgubieni.
Nie będzie tak źle, powiedział żołnierz. Od 2 dni nic nie miałem w ustach i wszystko mi jedno, czy mnie tu zabiją, czy też gdzieś w lesie z głodu umrę. Ja zostaję. Myśliwy nie chciał iść za nim, ale żołnierz pociągnął go za rękaw. Chodź, bracie, tak prędko nas nie zatłuką. Staruszka ulitowała się nad nimi i rzekła: Schowajcie się za piecem. Kiedy oni zasną, podsunę wam to, co z kolacji zostanie. Ledwie dwaj wędrowcy zaszyli się w kącie, do chatki wpadło z dzikim hałasem 12 rozbójników. Zasiedli do nakrytego już stołu i poczęli gwałtownie domagać się jedzenia. Staruszka wniosła wielki półmisek z pieczystem, a oni rzucili się nań łapczywie. Kiedy żołnierz poczuł woń jadła, rzekł do myśliwego: Nie wytrzymam ani chwili dłużej. Zasiądę do stołu i będę jadł razem z nimi. Zgubisz nas, odpowiedział mu myśliwy, chwytając go za rękaw. Ten zaś jął głośno kaszleć. Gdy zbójnicy to usłyszeli, rzucili noże i widelce. Zerwali się z miejsc i odkryli obu wędrowców przysupniętych za piecem. Ha, ha, mamy was, panowie! Pewnie was tu wysłano na przeszpiegi. Czekajcie, zadyndacie wy zaraz na suchej gałęzi. Tylko bez awantur, rzekł żołnierz. Jestem głodny jak wilk. Pozwólcie i najpierw coś zjeść, a potem róbcie sobie ze mną, co chcecie. Zbójcy oniemieli ze zdumienia, a ich herszt odezwał się. Widzę, że na odwadze ci nie zbywa. Zgoda. Najedz się do syta, ale potem od śmierci się nie wykręcisz. To się jeszcze okaże, rzekł żołnierz, usiadł przy stole i zabrał się ochoczo do pieczeni. Przyjacielu Pucybucie, chodź no tu do jadła, zawołał do myśliwego. Jesteś przecież równie głodny jak ja, a lepszej pieczeni w domu nie dostaniesz. Myśliwy jednak nie chciał jeść. Zbójcy przyglądali się żołnierzowi z podziwem, mówiąc: ha, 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 ten sobie przynajmniej nie żałuje.
On zaś, podjadłszy godnie, rzekł. Jadło niczego sobie, ale teraz postarajcie się o dobry trunek. Herszt wpadł w dobry humor, więc i tego mu nie odmówił. Krzyknął do starej. Przynieś no z piwnicy butelkę i to ty, tą z tych najlepszych. Żołnierz wyciągnął korek, aż się echem rozległo. Podszedł z butelką do myśliwego i rzekł. Uważaj teraz, bracie, bo zobaczysz cud nie lada. Będę pił zdrowie całej bandy. Po czym jął wywijać butelką nad głowami zbójców, wołając. Wasze zdrowie, przyjaciele! Ale niech każdy gębę rozdziawi i prawą rękę wzniesie do góry. I pociągnął potężny łyk. Ledwie wypowiedział te słowa, wszyscy zbójcy znieruchomieli, jakby byli z kamienia. Każdy z rozdziawioną gębą i prawą ręką do góry wzniesioną. Myśliwy rzekł do żołnierza. Widzę, że z ciebie nie lada czarodziej, ale teraz bierzmy nogi za pas i zmykajmy do domu. Oho, przyjacielu, nie możemy tak wcześnie odmaszerować. Pokonaliśmy nieprzyjaciela. Pora teraz rozejrzeć się za łupem. Łotry siedzą tu oto i aż gęby pootwierali ze zdumienia. A nie ruszą się z miejsca, póki ja im nie pozwolę. Dalejże podjedz sobie i popij. Starucha musiała przynieść jeszcze jedną butelkę najlepszego wina, a żołnierz wstał od stołu dopiero wtedy, kiedy najadł się na zapas na 3 dni. Wreszcie już o świcie postanowił. Teraz już na nas czas. Możemy zmijać namioty. Ale żeby skrócić marsz, trzeba się od starej dowiedzieć, którędy najbliżej do miasta. Kiedy znaleźli się u celu, żołnierz udał się do swych dawnych towarzyszy i rzekł. Znalazłem w lesie gniazdko pełne podejrzanych ptaszków. Chodźcie ze mną, to je wszystkie wyłapiemy. Sam stanął na czele wyprawy i zwrócił się do myśliwego. Wracaj tam ze mną, a zobaczysz, jak będą trzepotać, kiedy im nóżki zwiążemy.
Obstawił dookoła zbójecką chatę, po czym wziął butelkę, wypił łyk, machnął nią nad skamieniałą bandą i zawołał: Wasze zdrowie! W tej samej chwili zbójcy ożyli, ale zostali natychmiast obezwładnieni, związano im wszystkim ręce i nogi. Żołnierz kazał ich potem powrzucać jak worki na wóz i wieźć prosto do więzienia. Myśliwy zaś wziął jednego z jego towarzyszy na stronę, szepnął mu na ucho jeszcze jakieś polecenie. Przyjacielu Pucybucie, rzekł żołnierz, szczęśliwie udało nam się wroga znienacka zaskoczyć i własny głód jak należy nasycić. Teraz możemy sobie spokojnie maszerować z tyłu jak maruderzy. Kiedy zbliżali się do miasta, żołnierz zobaczył tłum ludzi cisnących się u bram, wznoszący okrzyki radości i wymachującymi zielonymi gałązkami. Potem ujrzał całą królewską straż przyboczną, która zbliżała się ku nim. Co to ma znaczyć? Rzekł zdziwiony do myśliwego. No wiesz, odparł ów, że król przez długi czas przebywał poza granicami kraju. Dzisiaj właśnie wraca i wszyscy wylegliby go powitać. A gdzie jest król? Nie widzę go wcale. Oto on, rzekł myśliwy. Ja nim jestem i kazałem obwieścić moje przybycie. Tu rozpiął myśliwski strój, ukazując królewskie szaty. Żołnierz przeraził się i padł na kolana, przepraszając króla za to, że w swej niewiedzy traktował go jak równego sobie i że nadał mu tak obraźliwe przezwisko. Król zaś podał mu rękę i rzekł: Dzielny z ciebie żołnierz i życie mi uratowałeś. Odtąd nie będziesz już cierpiał niedostatku. Ja o ciebie zadbam. A jeśli przyjdzie ci ochota na dobrą pieczeń, taką jaką jadłeś u zbójeckiej chacie, to zajdź do dworskiej kuchni. Tylko zanim wypijesz czyjeś zdrowie, najpierw masz mnie zapytać o pozwolenie. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Jeśli się podobało, zapraszam po więcej, subskrybując kanał PoczytajMiProsię tutaj na YouTube. Wystarczy naddusić czerwony napis subskrybuję. Zapraszam Was także na Facebooka, naturalnie PoczytajMiProsię, lajkujcie i komentujcie. Hej!